Ostatnio na Wyspie Totalnej Porażki. Obozowicze musieli przejść przez bardzo brutalne zjeżdżanie. Ciała były poobijane i wymaślane. Szczurotwarze wygrały, kiedy Damien wziął heroiczny postęp. Lecz Millie go oszukała i zepchnęła go z czteropunktowej zjeżdżalni, gdzie został pognieciony koła zębatami i na sam koniec kopnięty butem. Chase nic nie robił, tylko gadał, więc jego drużyna Stunksotyłki dały mu stare, dobre pożegnanie. Więc kto będzie dziś dla mnie cierpiał i kto odpadnie tutaj, na totalnej wyspie porażki? Chase to tam, jestem tu, by wymiatać. Nie znam innych, ale co mi tam? Znam tą grę i mam też skilla. Zgniatać innych, oj znasz to. Ja chciałbym być, ja chciałbym być, ja chciałbym być sławny. Cieszę się, że wygraliśmy to wyzwanie, ale to wciąż nie usprawiedliwia, co ci zrobiła. Cześć wszyscy, jak tam poranek? Chodźcie wszyscy, zanim ona nas zepchnie z góry. Czy to wciąż o tym, jak zepchnąłem Damiena z czteropunktowej zjeżdżalni? To nam dało wygrano. Ale to i tak tego nie zmienia. To muchacho, ona nie tego warta. I to przekroczyło granicę. To linię. Ta, linię mety. Ty myślisz, że to jakiś żart? To jest tak samo złe, jak Reaper użył Pri jako ludzką tarczę. Jeszcze nie wiecie, w poprzednim sezonie Reaper użył Pri jako ludzką tarczę. Nie chcę was trzymać w niepewności. Ty, Millie, jesteś Reaperem! <gasps> Nie jestem! Nie jestem! Czy ja serio jestem Reaperem? Więc dziś rano MK idzie na poranne spotkanie stażystów, by dowiedzieć się, co się będzie działo w dzisiejszym wyzwaniu. Będziemy oszukiwać. Oczywiście oszukiwać. Witajcie, obozowicze. Więc jak wiecie, w dzisiejszym wyzwaniu musimy pokryć dzieciaków w tym sosie. Lecz musimy ich szybko związać, bo on jest bardzo klejący. Jeśli ich nie odspreimy, to nic ich nie odklei. Bingo! Obozowicze, czas na spotkanie. Spotkajmy się. Witajcie. Pierw mamy małe powitanie. Sosem. No, co to jest? Wow, pa, jesteś pokryci. Jasne, stary. Co to jest? To jest sos z pewnego drzewa w Afryce. Bardzo rzadki, ale da się wszystko się do niego przyklei. Co? Dlaczego? Lepsze pytanie. Czemu o tym nie pomyślałem lata temu? Więc będziecie musieli przejść dookoła wyspy. Nie przylepić się do niczego. Pierwsza droga to alejka z przepaści. To brzmi źle. I kolejna to bardziej niebezpieczna. Jeszcze gorsze. Czemu wszystko musi być takie złe? No widzisz, potem mnie zatrudnili. Będziecie musieli przejść przez te dwa skróty. I do niczego się nie przykleić. <laughs> Chwila. Ale szczurotwarze mają więcej zawodników niż my. Weź przestań narzekać. Priya chodziła do szkoły, kiedy ty jeszcze nie słuchałeś. No bum! Weź naprawdę przestań narzekać. Ja! No bra. Od kiedy Caleb broni Pri? Myślę, że ten sojusz z Prią może się naprawdę zacząć. Rozkręca się on. Dobrze więc, pierwsza drużyna, która przyjdzie ze wszystkimi zawodnikami, wygra. A jeśli się do czegoś przykleimy, to przyjdziecie nam pomóc? No nie, macie sami sobie radzić. Oni robią wyzwania specjalnie trudne. Czy wy dopiero to zaodpaliście? Nie dotykajcie się! Nie dotykać mnie! Nie dotykać niczego! Rany, mówisz mi o tym dopiero teraz! Gotowi? Zaczynamy, kiedy trąbka zatrąbi, czyli... Już! Lecimy! Ćwiczyłam dużo w obozowiskach. U, dwie drogi, zbyt dużo do wyboru. To może pójdźmy, rozdzielmy się. No dobra, my pójdziemy tą pierwszą, a Mili może iść drugą. Lecimy! O hej! I tak miałem wziąć drogę śmierci, więc... Idę z tobą. Ja też. Ty też idziesz, Emma? No ta! Lecimy! <laughs> Więc musimy się trochę dobiec. Ej, chodźcie za mną! Ale my mamy biec tam! Znam skrót! Co nam do wygraną? Znasz MK? Prowadź nas! Ta dwójka jest tak bardzo sas, ale nie mogliby sabotować naszej drużyny, bo i tak ja mam numery, by wysłać ich do domu. Ta, położyłam tą spray, żeby nas odsprawować, żebyśmy mogli nie być przyklejeni. Tak, żebyśmy mogli wygrać. <laughs> Ale skrót? No, skróty są fajne. Ta, to jest przeciwieństwo długich dróg. No ta, chodźmy. Dobra. Wyjdźcie! Ja zaraz zadążę. No, może. No tak, jeśli pójdę z moją drużyną z Potem MK, to nigdy nie będę miał samego czasu z Axel. No dobra, wiesz, to możesz to wszystko jeszcze naprawić. Ale jak? Wszystko jest poprawiam z Damienem. No widzisz, to był jeden malutki błąd. Każdemu się zdarza. Masz jeszcze szansę to naprawić. Tak myślisz? Po tym, co mu zrobiłam, to było okropne. Tak, ale jak wiesz, każdemu się zdarza, nawet mi. Więc możesz to jeszcze naprawić, pamiętaj. Napraw to z Damienem. Wiesz co? Masz rację. Idę to z nim naprawić. Jasne, to jest Mili, którą znam. Leć!
Czuję zapach starych skarpet i brudnej desperacji. A hej, wzięliśmy tą samą drogę. No i co? No i... Co tam jest? Cii, weź jakąś broń. A, to tylko mały króliczek. A! No to pięknie, chłoptasiu. Ma dla mnie nazwisko, ale to jest chłoptaś. Wciąż... Nazwisko. Przykleili się do pup, pięknie. Przygotowałem się przez obozowiska kosmitów, zombie i takie tam, ale nic mnie nie przyszykowało, by utknąć do jego tyłka. Ale hej, chociaż jest ciepły. Aaaa! Wydostańcie mnie stąd! Patrzcie, spray by nas uwolnić. Wow, to się wzięło tu pośród i dokładnie tego? To jest ale wielki przypadek. No to mamy szczęście, uhu. Wow, po prostu wow. Ej, MK specjalnie zostawiła to spośród skrótku, żebyśmy mogli wygrać. Chwila, to trochę brzmi jak oszustwo. Nie, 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 nie. To jest oszustwo, jeśli cię przyłapią. Ale oszukiwanie jest złe! Ale wygrana po 3 razy z rzędu będzie co? Hej, to pomyślcie na tym, że to tylko mała rzecz, którą dostajemy, którą nie mają szczurę twarzy. No dawajcie. Nie możemy przegrać trzeci raz. No widzicie, ja i Wayne nie bierzemy w tym udziału. No jasne! Uhu! Sowy się nigdy nie poddają! Jasne! Hu, hu! O, o, oj, o. No dobra, załatwiam to. Nie! Chcę pooglądać. Dobra. Dawaj, Z! Ja nie biec, bo ja nie tracić sił. Woo. <gasps> Tęcza! Muszę znaleźć skarb! Zawsze na końcu każdej tęczy jest garnek pełen złota. To jest i tak zakazane według prawa w serialach. No, chyba... Chcę to jeszcze oglądać. Chcesz to ich odkryć? To zostanę zmienić wybór. Zrobię to. Nie, nie, nie! Wow! Czuję się taki czysty. Taki bardzo czysty. Ta, ale też czuję się bardzo czysty, ale brudny w tym samym czasie. No, <laughs> wygramy to. Ugh.
No dobra. Ta droga jest zbyt łatwa. Cii, bo Chris cię usłyszy. Uwolnić piłki. Piłki co? Hej, Damien, trzeba uciekać! To było blisko. Ten Chris nas naprawdę nienawidzi. Ty myślisz? O, to tylko Millie. A. Oni chyba się bardzo uwzięli na to oszukiwanie. A skąd niby to? Wiesz, pewnie im przeszło już. No to patrz jeszcze raz. <laughs> Ach. Ale muszą się z tym mierzyć. Musimy to wygrać w końcu. A może po prostu do nich to wejść. Nie wiem. O co masz na myśli? No widzisz. Szczurzy twarzy mają na nas przewagę, bo już przegrali, więc musimy ich zmusić trochę. Ale nie będę kazał Rażowi wybrać pomiędzy mną a graniem fair. Mamy bardzo dobrą relację. O, Bowie, przez ciebie zaraz żygnę. No to mam plan. Rozdzielmy się. Ja zajmę się chłopakami, a wy róbcie, co chcecie. Uff, ale zły pomysł z tym mostem. Tak trzeba. Spokojnie, taki sam był podobny w moich filmach. I chciałem, żeby był prawdziwym mostem, ale nie. Oni się nie zgodzili. Lecimy! No co? Patrzcie, kto miał rację. Ta głupia aktorka. Hollywood. Woo! Dajesz. Dajmy, nie musisz tego robić, jeśli nie chcesz. Oj, kto to mówi? Teraz co chcę jest ważne. Słuchaj, bardzo żałuję tego, co ci zrobiłam. I nienawidzę siebie za to, co zrobiłam. Bo jesteś bardzo dobrą osobą. I nie chcę, żebyś... Bo nie potrzebujesz ich zaufania, ale chcę wiedzieć, że bardzo przepraszam. Nigdy nie byłem tak długo zły. To najbardziej nienawidzę. Ale nie mogę być tak długo zły. O, chodź tu, laska. Nie, nie! A, no tak, to... Uwaga, uwaga, uwolnij cukierki. Cukierki nadchodzą. A! Nie! Musimy jej pomóc. Musimy przejść. Na pewno jesteś pewny, że chcesz to zrobić? W sumie, może potrzebuję zrobić trochę więcej ryzyk. Potrzebuję tylko mojego popchnięcia. A to bardzo zły pomysł!
Mamy pierwszą szczurą twarz jako ofiarę. O skarbie! Chodź do mnie! Chcę... <laughs> Jak to złapiemy? Ha! Patrz, może to mają śmietnik. Wiesz co? Ta twoja zła strona jest bardzo spoko. Ha, dzięki. Bardzo się na nią staram. O, tęczo! Jeśli chcesz za swój skarb, to daj mi jakiś znak. <laughs> Ha, to było bardzo przyjemne, tak jak powiedziałem mojej siostrze, że jej królik jest opętany. A, nie, nie, nie! Chwila, moment. O, ty jesteś tym rakunem, to spotkałem w śmietniku zjeżdżalni. To ty, koleżko. O, dziala. Mhm, ta. Śpij, koleżko. O, taka ciekawostka. Wiedziałeś, że kurczaki dają najwięcej piór? Nie ruszajcie się. Wściekłe kurczaki to nieprzewidywalne kurczaki. Jeden mały ruch, a będziemy wszyscy w piórach. Chcesz wykonać honory? O, jesteś najlepsza! Uciekać! Ha? O, mam tylko MM. Ale chyba jeszcze możemy postarać się. <gasps> Uwaga! Jesteś złole, najgorsza! O, przestań, zaraz się wyrumienię. O nie. Co my teraz zrobimy? Nie przegramy! Caleb! Zabiorę... Wygląda to, że zabiorę drzewo do linii mety. Musimy być cali klejący, kiedy pójdziemy do mety. Bo chyba nie możemy pójść czyści, prawda? To było bardzo genialne, o, no wiem. Ale chociaż będziemy trochę klejący przez połowę wyzwania, no ta, to lepsze niż nic. O, no weźcie! Wy tak na serio? No pięknie. Jeszcze nikt się nie pojawił, a mają tylko 10 minut. Ha, pierwsza! Jak zwykle. Nie chcę mówić, że jestem najlepszym uczestnikiem na wyspie, ale jestem. No super, doszło się jako pierwsza. Ciekawie, czy ktoś zaraz inny dojdzie. Uhu, jesteśmy ta... Wow. Super. O, jesteśmy. Jedna osoba z szczurych twarzy i 5 sekund z cyklu końców. Nie chcę to mówić, ale jaki jest wasz sekret, że nic się do was nie przylepiło? No, chyba uważaliśmy, użyliśmy siłość naszej drużyny. No ta. Odsprejować ich. O, ale się dobrze czuję. Byliśmy dokładnie w tym śluzu tak długo.
No siema! Mam nowego koleżkę tu! Weźcie to z niego! <laughs> Szef mówi, że nie mogę trzymać swojego nowego przyjaciela przez wszy. No jak ja, absurd. Przecież brałem zakrzyk na wszy dwa razy w życiu. Dwie osoby szczurów twarzy, 5 skunksów. Kto dojdzie następny? Jeśli nikt nie dojdzie przez ten czas, to szczurotwarze przegrają. Jesteś pewny, że dasz radę, Caleb? Oczywiście. Dam radę przenieść to drzewo. A tak to daję radę. Nie ma sprawy. Wszystko w porządku? Ach, ten kot chyba myśli, że jestem kurczakiem. Uff, jak długo jeszcze zajmie, żeby przynieść nasze tyłki dookoła tamtej wyspy? No właśnie, myśleliśmy naszymi głowami, gdy powinniśmy używać nasze tyłki. Jak mocno możesz pierdzieć? Lepiej nie rób tego miłosnego spojrzenia do kamery. Nie robię. Działa! A, co to jest? A! Witaj na pokładzie. Wszystko, co przeżyłem na wyspie totalnej porażki. Raptory, złe zwierzęta i otrute jedzenie, ale nic mnie nie przygotowałam na coś takiego. <laughs> Niezła zagrywka, Krysia McLean. Hej, może jakoś użyjemy to środki, ślinę, żeby się z tego wydostać. No właśnie, możemy się wyślinować z tego. Nie, Damien, właśnie nie o to mi chodziło. Ta, właśnie o tym mówię. Priya, Caleb i kurczak blondynka? Ale śmieszne. Caleb dla wszystkich zaniesie do mety. Pokój na jeszcze dwóch? No tak, wsiadajcie. Jeśli zaraz pozostali szczury twarz się nie pojawią, to z tyłki O, biegnie Caleb i ma pasażerów. Jeśli dobiegnie, to szczurotwarze wygrają. Wszystko zależy od niego. Tu, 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 tu. I blisko było, ale nie. Skunksotyłki wygrywają. Woohoo! Ta! A my, szczure twarze, zobaczymy się przy eliminacji. Musimy być czyści! Czyści! Nie możemy śmierdzić oszustwem! Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Witajcie ponownie, obozowicze. Czas, żebyśmy oczywiście zaczęli wszystko co ponownie. I nie mogę od was odprawienia sprzętu. Chwila, ty przypadkiem go nie masz teraz w rękach? No widzisz, nie te miejsce. Chris, raczej szefie, zacznij opierdzielanie. O, Caleb, a co ja zrobiłem? Przecież przyniosłem dziś twoją całą drużynę. Potem na to wyglądało, że może nie bierzesz dni wolnych tak często, jak myślimy, po tym, co dziś dokonałeś. No, może tylko raz! Obiecuję, ta... Było blisko. Axel, nie myśl o tym, stary dziadzie. Okej, Emma. Co? Wyglądasz jak kurczak i to jest głupie. Millie. Co? Myślałam, że dobrze dziś grałam. Może i dziś dobrze grałaś, ale niektórzy mają ci wciąż za złe za to, że zepchnęłaś się Damiena na czteropunktową zjeżdżalnię w poprzednim wyzwaniu. Ale już jest wszystko spoko. Damien mi wybaczył. Powiedz im, Damien. No ta. Widzicie? No nie wiem, ja słyszałem recepturę na zupkę chińską. Też? Też słyszałem recepturę na zupkę chińską. O, chcę zupkę chińską. Dobrze więc, pianki idą. I kto nie dostanie pianki, musi odejść. Priya, Michelle, Z, Axel, Damien i Caleb. Pianki idą do was, a ostatnia pianka idzie do Emmy. Szefie, proszę odsprayuj Mili, ona odpada. A ktoś wie, co się stało z Reaperem? Nie? Ech, nieważne. Halo? Ktoś mi pomoże? Halo? Ktokolwiek? No, w tamtym poprzednim sezonie zeszłem bardzo daleko, ale w tym sezonie też bardzo dobrze gram. Oprócz tego dnia pierwszego, gdzie zostałem pierwsza wymiana w drużynie, albo drugiego, gdy zepchnąłem Damiena do 4-punktowej zjeżdżalni, lub tym nie grałem dziś bardzo fajnie. Och, mogłem przeczytać tą książkę o trenowaniu. Więc kolejny dzieciak odpada. Szczury twarze wyeliminowały pierwszego gracza. Czy szczurotwarze wyeliminują kogoś znowu na wyspie totalnej porażki?